Problem mieszkalnictwa w Polsce to nie tylko problem społeczny, ale także poważny problem ekonomiczny. Wiemy o tym wszyscy, że brakuje nam kilkuset tysięcy, tak konserwatywnie licząc, nowych, nowych mieszkań i domów, ale też kilka milionów mieszkań wymaga bardzo wielkich remontów, modernizacji. Wiemy również, że od tego, jak wygląda rynek mieszkaniowy, jak wygląda dostępność mieszkań, zależy także postawa i zachowanie młodych ludzi planujących rozwój i zakładanie swoich rodzin. Stąd niezmiernie ważne jest to, że zarysowany został przedstawiony program rozwoju budownictwa mieszkaniowego w Polsce, w którym jest miejsce dla różnych inicjatyw, inicjatyw samorządów, ale także spółdzielni mieszkaniowych, deweloperów, także inicjatyw bankowych i oczywiście osób prywatnych, w tym osób, które dzisiaj już posiadają zasoby mieszkaniowe dodatkowe lub posiadają zdolność do tego, żeby budować nowe obiekty na wynajem. Jako środowisko bankowe chcemy bardzo mocno uczestniczyć w projektowaniu, ale także we wdrażaniu tego programu i niezmiernie istotnym elementem tego programu będzie promowanie oszczędności, oszczędzania na cele mieszkaniowe, oszczędzania długoterminowego połączonego z systemem premii. To jest wzorzec znany w wielu krajach europejskich, z sukcesem realizowany i wierzę, że on również uda się w naszym kraju. Myślę, że udadzą się również takie projekty, które pozwolą mobilizować oszczędności, zasoby osób, które dzisiaj posiadają pewne nadwyżki finansowe, po to, by inwestować wspólnie w lokale i w mieszkanie, w mieszkania na wynajem. Ważne jest również to, i warto o tym pamiętać, że te ogromne zasoby własnościowe mieszkań mogą być bardzo solidnym punktem oparcia dla rozwoju przedsiębiorczości w Polsce, dlatego że mieszkanie może być świetnym i w wielu krajach europejskich, właściwie we wszystkich, jest dobrym zabezpieczeniem w przypadku zaciągania kredytów na działalność mikro, średnich czy małych przedsiębiorstw. Także wierzę, że w sprawie budownictwa mieszkaniowego, w ogóle problemu mieszkaniowego w Polsce uda nam się zawrzeć swoiste strategiczne porozumienie, wieloletnie. Chodzi po prostu o to, by te programy były ewentualnie modyfikowane lekko w czasie, ale nie kompletnie zmieniane co kilka lat w istocie, powodując sytuację czy stan, że jest ogromna niepewność i postęp w realizacji zarówno nowych mieszkań, jak i remontów starych zasobów był niewystarczający.